Bufet srebrny z Zamku Ujazdowskiego. Instalacja scenograficzna z wykorzystaniem naczyń srebrnych z epoki oraz odlewów gipsowych. Wymiary 3,8 na 2,5 metra. Za wysoką szklaną szybą prezentowanych jest kilkanaście gipsowych odlewów naczyń, pucharów, talerzy i dzbanów. Wśród nich znajdują się także dwa oryginalne, srebrne naczynia z XVII wieku. Jest to taca oraz puchar z pokrywą. Taca jest złocona. Kształtem przypomina duży, owalny talerz. Dekorację naczynia wykonano metodą repusowania. Polega ona na wybijaniu wypukłego wzoru. Zewnętrzna część tacy jest szeroka, o drobno pofalowanej krawędzi. Ozdobiona jest motywami owoców i liści. Środkowa część ukazuje parę na tle krajobrazu. Mężczyzna siedzi na kamiennym bloku. Ma na sobie zbroję i laurowy wieniec. Kobieta stoi. Lekko pochyla się i wyciąga w jego stronę kuliste naczynie z kwiatami. Ubrana jest w powłóczystą suknię. Drugie oryginalne naczynie, puchar z pokrywą, także jest złocone i bogato zdobione. Ma nieregularny kształt. Składa się z kilku części. Niektóre z nich przypominają pierścienie. Podstawa i góra naczynia są szersze. Nóżka, czyli środkowa część, jest wąska i ozdobiona niewielkimi rzeźbami głów kozłów. Pokrywę naczynia wieńczy figura antycznego wojownika. Podobnie jak w przypadku tacy, do dekoracji pucharu użyto metody repusowania. Wśród motywów zdobiących naczynie znajdują się m.in. wić akantu, liść lauru czy putta, pijące wino i trzymające kiście winogron. Zarówno oryginały, jak i odlewy rozmieszczono symetrycznie. Ich układ przypomina trójkąt o niemal równych bokach. Naczynia prezentowane są na niewielkich, prawie niewidocznych półkach. Obok instalacji znajduje się ekran, na którym wyświetlane są ilustracje z przedstawieniami analogicznych bufetów z epoki. Za czasów Stanisława Herakliusza Lubomirskiego były to kunsztowne konstrukcje składające się z piętrzących się półek. Wystawiano w nich najokazalsze naczynia. Stanowiły ważny element reprezentacyjnych wnętrz. Lśniące powierzchnie stojących w rzędach srebrnych mis i wielkich talerzy podkreślały status właściciela. Lubomirski wywodził się z rodziny magnatów, tym samym przynależał do grona najbogatszych osób w państwie. Dodatkowo, ze względu na urzędy, które piastował, musiał podkreślać własną pozycję.
Najprawdopodobniej w jego kolekcji sreber w Ujazdowie znajdowały się między innymi pokaźnej wielkości półmiski, bogato zdobione tace i świeczniki. Jednak żadne z naczyń nie zachowało się do dziś. Ze względu na to na wystawie prezentowana jest instalacja oddająca hipotetyczny wygląd bufetu Lubomirskiego.